W życiu codziennym nie da się nie produkować żadnych śmieci. Możemy się nauczyć, jak maksymalnie to ograniczać, ale nadal pozostaną pewne odpady, których będziemy musieli pozbyć się z domu, a przecież nie mogą one trafić na ulicę czy do lasu. Obowiązek zagospodarowania tych odpadów spoczywa na samorządach, które z kolei starają się robić wszystko, by śmieci nie trafiały na składowiska, tylko zostały poddane recyklingowi. Recykling to nie tylko coraz surowsze normy, jakie na państwa członkowskie nakłada Unia Europejska. Zdaniem ekologów powinien to być standard, coś powszechnego i naturalnego dla każdego człowieka, bo od tego zależy, czy będziemy żyć w czystym środowisku, czy utoniemy w stertach śmieci. Unijne wymogi każą samorządom osiągnąć do 2025 roku poziom odbioru 55% odpadów nadających się do recyklingu względem wszystkich odbieranych odpadów komunalnych. Do tego czasu normy są niższe, ale i tak wiele gmin miało problem z ich utrzymaniem.
Dopiero w roku 2021 gmina osiągnęła poziom wymagany rozporządzeniem ministra. Jest to poziom 20, prawie 1% przy zakładanym 20% poziomie. W poprzednich latach gmina niestety nie osiągnęła poziomu. W 2019 roku wyniósł on niecałe 21% przy poziomie 40%.
Jest zatem jeszcze wiele miejsca do poprawy statystyk. Jak gmina organizuje na swoim terenie odbiór odpadów?
Od 21 marca bieżącego roku odbiór odpadów komunalnych w gminie Boguszów-Gorce prowadzony jest przez podmiot wyłoniony w ramach przetargu nieograniczonego. Odbiór odpadów obejmuje nieruchomości zamieszkałe, natomiast od 1 stycznia w związku z podjęciem przez Radę Miejską uchwały o objęciu również nieruchomości mieszanych zostają one wprowadzone z dniem 1 stycznia również do systemu. Odbierane są z terenu gminy odpady komunalne, są one kierowane do zakładu unieszkodliwiania odpadów w Lubawce. Jest to przedsiębiorstwo, które należy do spółki Sanikom, którego gmina jest udziałowcem. W ramach zakładu unieszkodliwiania odpadów w Lubawce funkcjonuje zakład unieszkodliwiania odpadów, zakład przetwarzania odpadów komunalnych zebranych selektywnie, kompostownia oraz składowisko odpadów niebezpiecznych i obojętnych. W zakładzie również przetwarzane są odpady selektywnie zebrane, które są doczyszczane poprzez szereg sensorów i kamer zamontowanych na urządzeniach. Dlatego ta selektywna zbiórka jest coraz bardziej efektywna.
Najwięcej jednak zależy od samych mieszkańców, bo to oni powinni w pierwszej kolejności segregować odpady i wrzucać do odpowiednich pojemników. Na tym polu gmina widzi najwięcej możliwości poprawy sytuacji.
W gminie Boguszów-Gorce niestety obserwujemy bardzo niską świadomość ekologiczną mieszkańców w zakresie zasad segregacji. Dlatego od 2021 roku podjęliśmy szereg działań związanych z wdrożeniem jakby systemu selektywnej zbiórki odpadów. Odpady podzielone zostały na 5 frakcji, które wynika z rozporządzenia ministra klimatu. Na terenie działa PSZOK zostały wydrukowane ulotki informujące o zasadach segregacji. Od 2021 roku również podjęliśmy działania z fundacją, która ustawiła na naszym terenie 6 czerwonych pojemników na elektroodpady, do których są wrzucane odpady elektryczne o wielkości do 50 cm.
Po co właściwie segregować odpady? Chodzi o to, by podzielić śmieci na odpowiednie grupy, które można następnie przetworzyć i ponownie wykorzystać. Ogranicza się w ten sposób ilość śmieci, które trafiają na wysypiska lub co gorsza do środowiska. Najpopularniejsze i najłatwiejsze do ponownego wykorzystania są odpady papierowe lub szklane, ale jak się okazuje, nawet kłopotliwy plastik dzięki stosowaniu najnowszych technologii pozwala się ponownie wykorzystać. W Świdnicy funkcjonuje firma, która przetwarza plastik z tak zwanych opakowań PET.
W naszym procesie wykorzystujemy płatek PET do produkcji włókna, z czego powstają w konsekwencji włókniny poliestrowe. Dziennie jesteśmy w stanie przerobić około 25 do 35 ton, co daje miesięcznie 750 ton do 1000 ton, a rocznie około 11 tysięcy ton. 1 kg płatka PET to 1,36 kg butelek. W sztukach jest to 41. Rocznie w naszej produkcji jesteśmy w stanie zagospodarować, czyli dać drugie życie, ilości 453 miliony butelek.
Wytworzone przez firmę włókna służą następnie do produkcji towarów, które wykorzystujemy na co dzień, być może nawet nie wiedząc, że wcześniej były to butelki, z których piliśmy wodę czy napoje.
Z naszego włókna powstaje na przykład w ramach codziennego użytku polar. Żeby wyprodukować taki polar, potrzebujemy mniej więcej zużyć około 48 butelek. Z takich użytkowych również rzeczy są to na pewno wkłady kołdrowe, wkłady śpiworowe, owata odzieżowa. I tutaj na te wsady mniej więcej około 40 butelek jest używanych do wyprodukowania takiej ilości owaty na dany przedmiot. A te konstrukcje to są na przykład włókniny, które jesteśmy w stanie produkować właśnie z włókna, które sami sobie produkujemy. I są to włókniny igłowane, które w procesie tłoczenia dostają taki piękny kształt. Są to elementy wygłuszeniowe i dekoracyjne.
Choć istnieją takie firmy, to jednak chcąc uchronić środowisko, powinno się ograniczyć zużycie plastiku, ponieważ nadal powstaje go więcej niż przedsiębiorstwa są w stanie przetworzyć. Na przykład w samym Wałbrzychu, liczącym około 100 tysięcy mieszkańców, każdego dnia do koszy na śmieci trafia aż tona plastiku. Surowiec, którego nie uda się przetworzyć, trafi na wysypiska, gdzie będzie rozkładał się od 400 do nawet 1000 lat.